Jedwab lotosu, naturalne włókno owiane rzadkością i artyzmem, jest jednym z najbardziej ekskluzywnych materiałów na świecie. Jego tworzenie, precyzyjny i czasochłonny proces, jest ograniczone do garstki oddanych rzemieślników w Kambodży, Birmie i od niedawna w Wietnamie. Wśród nich znajduje się Phan Thi Thuan, rzemieślniczka z rodziny, która od pokoleń zajmuje się produkcją jedwabiu. Jej odkrycie jedwabiu lotosu, odejście od znanego świata nici jedwabnika wprowadziło nowy wymiar do jej rzemiosła, łącząc dziedzictwo kulturowe z innowacyjnymi praktykami. Podróż jedwabiu lotosu zaczyna się od ikonicznej rośliny, kwiatu lotosu, który w Wietnamie jest symbolem czystości i wytrwałości. W przeciwieństwie do tradycyjnego jedwabiu, który opiera się na pracowitych wysiłkach jedwabników, jedwab lotosu wymaga precyzji ludzkiej ręki na każdym etapie. Jedwabniki zamknięte w przestronnych tacach niestrudzenie wytwarzają kokony z złotych nici, po tym jak są karmione liśćmi morwy. Setki tych owadów są potrzebne, aby wyprodukować zaledwie 1 kilogram jedwabiu, ale ich naturalne instynkty znacznie ułatwiają proces. W przeciwieństwie do tego pracochłonne pozyskiwanie jedwabiu lotosu opiera się całkowicie na ludzkiej zręczności i cierpliwości. Proces zaczyna się od wyboru i zbioru łodyg kwiatów lotosu, co odbywa się w okresie kwitnienia od kwietnia do października. Każda łodyga zawiera niemal niedostrzegalną ilość lepkich, delikatnych włókien, które należy ręcznie wydobyć. Włókna te są kruche i muszą być przetwarzane w ciągu jednego dnia, póki zachowują wilgoć. Jeśli wyschną zbyt wcześnie, stają się łamliwe i nieużyteczne, co dodaje pilności do tego rzemiosła. Codzienne poświęcenie się zbiorowi i obróbce łodyg podkreśla oddanie wymagane do utrzymania jakości jedwabiu lotosu. Po wydobyciu włókna są starannie zwijane w cienkie nici i pozostawiane do wyschnięcia. Etap ten jest szczególnie delikatny, ponieważ włókna łatwo łamią się pod napięciem lub w wyniku nieostrożnego obchodzenia się z nimi. Wysuszone nici są następnie mierzone, ręcznie nawijane na szpule i wreszcie tkaninowane na tradycyjnych krosnach. Każdy etap wymaga precyzji, stabilnej ręki i intymnego zrozumienia właściwości materiału. Mimo swojej kruchości podczas produkcji, tkane włókna zamieniają się w wyjątkowo trwały materiał, który łączy w sobie miękkość, oddychalność i elastyczność, wyróżniając się na tle zarówno jedwabiu, jak i lnu. Skala produkcji jest skromna, co odzwierciedla żmudny charakter rzemiosła. Zespołem liczącym zaledwie 20 osób, warsztat Phan Thi Thuan może produkować od 10 do 20 szalików to miesięcznie. Jeden szalik o szerokości zaledwie 25 cm może kosztować ponad $200. Ta wysoka cena odzwierciedla nie tylko pracochłonny proces, ale także ekskluzywność finalnego produktu. Tekstura jedwabiu lotosu, łącząca luksusowe odczucie tradycyjnego jedwabiu z praktycznymi właściwościami lnu, oczarowała zarówno turystów, jak i międzynarodowe marki modowe poszukujące unikalnych materiałów.
Pomimo swojego uroku sztuka produkcji jedwabiu lotosu pozostaje niszowa. Niewielu rzemieślników posiada specjalistyczną wiedzę potrzebną do produkcji tego materiału, co ogranicza jego dostępność i utrzymuje małą skalę produkcji. Jednak Phan jest zdecydowana zmienić tę narrację. Jej eksperymenty z włóknami lotosu, które rozpoczęły się w 2017 roku, stanowią odważną próbę przekształcenia tego materiału z regionalnej ciekawostki w globalny fenomen. Jej wizja obejmuje rozszerzenie grona wykwalifikowanych rzemieślników, zapewniając, że wiedza i techniki związane z tym rzadkim materiałem zostaną zachowane i przekazywane. Wyjątkowość jedwabiu lotosu tkwi nie tylko w jego rzadkości, ale także w historii, którą opowiada. Każda nić reprezentuje godziny pracy, skrupulatną uwagę na szczegóły i połączenie z rytmem natury. W przeciwieństwie do masowo produkowanych tkanin, które dominują na rynku globalnym, jedwab lotosu niesie ze sobą poczucie autentyczności i dziedzictwa. Jest to materiał, który uosabia cierpliwość i szacunek dla świata naturalnego, cechy, które głęboko rezonują z tymi, którzy cenią zrównoważony rozwój i rzemiosło. W miarę jak przemysł mody na całym świecie coraz bardziej skupia się na materiałach zrównoważonych i etycznie produkowanych, jedwab lotosu znajduje się na skrzyżowaniu tradycji i nowoczesności. Ograniczona produkcja i wysoka cena zapewniają mu status towaru luksusowego, ale jego walory środowiskowe dodają kolejny wymiar jego atrakcyjności. Rośliny lotosu, które rosną obficie w wodzie, nie wymagają pestycydów ani nawozów, co sprawia, że jedwab pozyskiwany z ich łodyg stanowi ekologiczną alternatywę dla wielu syntetycznych, a nawet naturalnych włókien. Podróż jedwabiu lotosu od łodygi kwiatu do gotowego produktu jest świadectwem pomysłowości i wytrwałości tych, którzy go tworzą. W erze, gdy szybkość i efektywność często przyćmiewają jakość i troskę, ten materiał jest przypomnieniem o wartości wolnej, rozważnej pracy. Wysiłki Phan Thi Thuan, by utrzymać tę tradycję przy życiu, a jednocześnie wyobrażać sobie jej rozwój, odzwierciedlają zaangażowanie nie tylko w swoje rzemiosło, ale także w dziedzictwo kulturowe i naturalne, które ono reprezentuje. Jedwab lotosu może być jednym z najdroższych materiałów na świecie, ale jego wartość wykracza daleko poza cenę. Reprezentuje rzadkie połączenie natury, sztuki i wytrwałości w materiał, który, podobnie jak sam kwiat lotosu, wznosi się ponad zwykłe, by zaoferować coś niezwykłego. W miarę jak zainteresowanie zrównoważonym luksusem wciąż rośnie, ta starożytna sztuka może znaleźć swoje miejsce w nowoczesnym świecie, zapewniając, że delikatne nici tworzone przez ludzkie ręce pozostaną nienaruszone przez pokolenia.